Dlaczego wąż nie ma jaj? Bo by wyglądał jak chuj. Katechetka do dzieci. Co robimy, kiedy jest post? Komentujemy i dajemy lajka. Przychodzi facet do baru i mówi do barmana: poproszę piwo bez soku. Bez jakiego soku? A może być bez malinowego. Do sklepu wbiega facet i pyta sprzedawcy: jest cukier w kostkach? Nie ma. A jakaś inna tania bombonierka dla teściowej? Przychodzi facet do skupu złomu i mówi: mam wiadomość. Jaką? Złom. Przychodzi baba do lekarza. Panie doktorze, chcę mieć nowy otwór. Na to lekarz puka się w czoło, a baba mówi: nie tu, bo by mi mąż jajami oczy powybijał. Idzie turysta przez wieś i widzi bacę siedzącego przed chałupą i całującego się po rękach. Co baco tam robicie, zagaduje turysta. O, to grostepna panocku, zaro się będę łonanizował. Rozmawia dwóch pijaków i jeden się pyta drugiego: jadłeś już coś? Coś ty, ani kropelki. Czemu wasz synek śpi na szafie? Ostatnio spadł w nocy z łóżka i żeśmy z żoną tego nie słyszeli. Idzie czerwony kapturek przez las i w krzakach siedzi wilk. Wilku, wilku, dlaczego masz takie wielkie oczy? Spierdalaj, nie widzisz, że sram. Francuskie rodzaje papierosów. Petit legion, deptane, kiepy i krokodyle. I żebrane.
Ziemniaki.
Mówi kolega do kolegi. Ostatnio byłem na zebraniu anonimowych alkoholików. No i? Chuja tam anonimowi, wszystkich znają.
Zakaz życia.